No to jest pytanie od słuchacza. Ile bajt ma bitów? Pozdrawiam.
To ja nie wiem, ile bajt ma bitów, bo ja nie jestem specjalistą od informatyki.
Ale przecież pan się przedstawiał jako taki naprawdę super zorientowany, jeśli chodzi o ten świat cyfrowy.
Zadzwonić. Tak.
No to kurczę, to chyba to jest takie pytanie z kategorii, nie wiem, 2 plus 2.
Chciałbym, żeby kiedyś była sytuacja taka, że urnę mamy w swoim telefonie i że możemy zagłosować. Każdy polityk dozuje słowa według swojego uznania. Jak patrzę na rozmowy koalicyjne, które były z naszymi partnerami, były bardzo merytoryczne i bardzo dobre. W nich Robert Biedroń uczestniczył, umiał się dogadać z chłopakami, z dziewczynami, no bo wszyscy siebie tam lubią.
Z chłopakami. No to jest pytanie od słuchacza. Ile bajt ma bitów? Pozdrawiam.
To ja nie wiem, ile bajt ma bitów, bo ja nie jestem specjalistą od informatyki. I to nie jest tak, że kiedykolwiek mówiłem, że jestem specjalistą od informatyki, tylko mówiłem wprost, że jestem specjalistą od myślenia strategicznego o cyfryzacji. Informatyk będzie wiedział, ile bajt ma bitów, a ja mam wiedzieć, co zrobić, żeby w Polsce cyberbezpieczeństwo było gwarantowane dla osób i dla firm. Ja mam sobie wyobrazić, jak automatyzacja, robotyzacja, jak sztuczna inteligencja wpływają na odpowiednie służby, jak zarządzić Departamentem Cyberbezpieczeństwa, żeby ludzie mieli świadomość, że jak coś im ktoś ukradnie, to co mają zrobić, gdzie do nas zadzwonić.
Ale przecież pan się przedstawiał jako taki naprawdę super zorientowany, jeśli chodzi o ten świat cyfrowy.
Tak.
No to kurczę, to chyba to jest takie pytanie z kategorii, nie wiem, 2 plus 2.
No nie, oczywiście, że nie.
Nie?
To można odpowiedzieć sobie tak, że ja mogę strzelać na takie rzeczy o odpowiedzialności, ile bajt ma bitów, ale jeżeli popatrzymy sobie na odpowiedzialność ministerialną, to ona nie dochodzi o to, czy ja będę zatrudniał dobrych informatyków, bo od tego mam instytucje, które informatyków będą zatrudniały. Ja nie jestem informatykiem. Ja jestem humanistą, który wyspecjalizował się w zarządzaniu cyberbezpieczeństwem od strony zarządzania takiego, które ma wpływać na to, jakich ludzi zatrudniać, jakie komórki tworzyć, jak podejść naukowo do spraw, które później są wdrażane w realnym świecie. I takimi rzeczami się zajmuję, a informatycy będą to wiedzieli. Jak pani zapyta o informatyka, to odpowie. A ja jestem humanistą, a nie informatykiem.
Kolejne pytanie słuchacza. Mocno rozwijacie aplikację mObywatel. Widać, że są na to środki. Dlaczego nie można by w tej aplikacji zaimplementować technologii blockchain i ułatwić milionom użytkowników wzięcie udziału w wyborach, referendum? Nie musieliby stać w kolejkach do 3:00 w nocy i wybory byłyby transparentne.
Jestem zwolennikiem tego, żebyśmy na jakimś etapie prowadzili głosowanie przez internet, dlatego że mentalnie, też pisałem o tym w swoim książkach, uważam, że technologia powinna służyć obywatelowi. Chciałbym, żeby kiedyś była sytuacja taka, że urnę mamy w swoim telefonie i że możemy zagłosować. Czy to się uda? Nie wiem. Nawet na poziomie rozmów politycznych jest taka obawa, czy przeciwnicy polityczni nie podnosiliby bez względu z jakiej strony tego, że coś jest sfałszowane, coś jest nieudokumentowane.
Ale przecież wy się nie boicie tego, co powiedzą przeciwnicy polityczni.
Nie, wybory To jest takie miejsce w demokracji, które powinno nie budzić żadnych najmniejszych sporów dotyczących tego, jakie są, ale pani redaktor, zadała pani pytanie o to, jak powinna wyglądać sytuacja zabezpieczenia przez blockchain możliwości głosowania.
Aha, czyli przejęcie telewizji może budzić, a wybory nie. Mhm.
Ja cieszę się, że nasi słuchacze są bardzo zorientowani, bo to pokazuje też sferę zainteresowania, ale ja mam też odpowiedzialność polityczną, to znaczy ktoś może nie rozumieć swojego głosowania przez internet, ktoś może mieć poczucie, że nie wie, co to znaczy słowo blockchain. Ja mam takie poczucie, że ludzie nie wiedzą, co to znaczy szyfrowanie i jak wygląda ich bezpieczeństwo głosu. Ja dzisiaj wchodząc tutaj do Sejmu słyszałem od ludzi protestujących w obronie pana Brauna, że im odbieramy święto Wigilii, pomimo tego, za to, że on psikał gaśnicą. To słyszałem dzisiaj. Więc jak odpowiadam tak bardzo fachowo na to, czy chciałbym to zrobić, chciałbym, czy to się uda, mam wątpliwości, bo to jest proces bardzo, bardzo dużego wpływu na politykę i konstytucję.
Czy podpisuje się pan pod słowami Roberta Biedronia, pana kolega partyjny, o Szymonie Hołowni, jakoby był politycznym tchórzem i czy nie uważa pan, że takie właśnie słowa mogą doprowadzić do rozłamu? Jest to w pewnym sensie również mowa nienawiści. Pewnie chodzi o referendum w sprawie aborcji.
Ja uważam, że każdy polityk ma prawo wyrażać to, co czuje w jakiejś kwestii programowej w taki sposób, jaki ma poglądy. Ja rozumiem Szymona Hołownię, że jego poglądy są daleko od poglądów lewicy, dlatego że wyrażane to było podczas podpisywania umowy koalicyjnej. Ja nie uważam, że dzisiaj którykolwiek polityk powinien czuć się obrażony, jeżeli inny polityk go namawia do tego, żeby zmienił swoje zdanie. Mnie też wielokrotnie namawia się do tego, żebym inaczej myślał o ideałach lewicy i że może powinniśmy ustąpić z jakichś podwyżek albo spraw społecznych, albo praw kobiet, albo jakichś innych elementów, chociażby związanych z rozdziałem państwa od Kościoła. Ja tego nie robię. Nie robi tego Hołownia, ale nie mam pretensji żadnych do Biedronia, że on namawia innych polityków, żeby zmieniali swoje poglądy, bo to też jest normalne, że polityk do polityka.
No, nawet powiedział, że to średniowiecze, no.
Każdy polityk dozuje słowa według swojego uznania. Jak patrzę na rozmowy koalicyjne, które były z naszymi partnerami, były bardzo merytoryczne i bardzo dobre. W nich Robert Biedroń uczestniczył, umiał się dogadać z chłopakami, z dziewczynami, no bo wszyscy siebie tam lubią.
<laughs> Z chłopakiem.
I jakoś się okazało, że jednak koalicję stworzyliśmy. Co prawda wiele też nam wieszczyło osób, że się to nie uda, się udało.
To na razie początki. Zobaczymy, jak to sam pan powiedział, cytuję, po owocach was poznamy, ale jest trzęsienie w służbach specjalnych i no to okazuje się, że na czele CBA i SKW stoją kobiety. No to...
SWW chyba, jeżeli się nie mylę. Służby Wywiadu Wojskowego.
A, no to może nie kontrwywiadu, tylko służby wywiadu, tak.
Tak. Tak.
Dorota Kawecka, a jeśli chodzi o CBA, Agnieszka Kwiatkowska-Gurdak.
To dobry znak dla Polski, że mamy jakąś część takiego feminizmu w służbach specjalnych. Nigdy tego nie było. To jeżeli dobrze wiem, to dzisiaj z premierem o tym rozmawialiśmy. Pierwszy raz na czele polskich służb stają kobiety, ale patrzę na to od strony fachowej. Myślę, że to są bardzo doświadczone panie oficer. To są osoby, które mają bardzo bogatą karierę zawodową, zarówno w CBA, jak i wcześniej w CBŚ-u. Dzisiaj nowa szefowa CBA i jak patrzę na służbę wywiadu wojskowego, chciałbym, żeby w polskich służbach pracowali tak fachowi ludzie, którzy będą też pokazywali oddanie Rzeczypospolitej, bo na to przede wszystkim na tych stanowiskach się liczy.